Antoni Walery, proszę bardzo.
Panie burmistrzu, panie przewodniczący, szanowne panie, panowie.
Czerwonym proszę. Jest czerwony świeci.
Jest czerwone. Głośno będę mówił.
Trzeba
Było.
wcisnąć. O, i już jest.
O.
O.
Panie burmistrzu, panie przewodniczący, szanowne panie i panowie.
Trochę dalej,
Ja, prawda, pan burmistrz bardzo ładnie przekazał, prawda, że ile będzie mniej płacić każda kotłownia, prawda, każda ulica. A w związku z tym ja potrudziłem się, prawda, poszedłem dzisiaj do wspólnoty mieszkaniowej, prawda, która nieduża, jest na Żeromskiego 8A. I w związku z tym tu mieszka tam kolega, pan Ryszard, no ale ja przedstawię. No i potrudziłem się, prawda, bo nie słyszeliśmy, prawda, pan prezes nie przekazał, ile metr za podgrzanie wody, za metr sześcienny, ile? Tyle i tyle na przykład. Za metr kwadratowy mieszkania tyle i tyle. To ktoś będzie wiedział, prawda, jak nie przedstawia się, bo o ile taniej, no to ja nie wiem o ile taniej, prawda, jak nie przedstawia się sumę, na przykład suma taka i taka, tyle ma płacić 5 zł, a teraz będzie płacił tyle i tyle. W związku z tym na Żeromskiego 8A za dotychczas już chyba 4 czy 3 lata za podgrzanie wody za metr sześcienny płacą 22. Natomiast za centralne ogrzewanie do chwili obecnej, do 1 października płacili 4 zł za metr kwadratowy, za metr kwadratowy. W związku z tym była podwyżka, prawda, on za podgrzanie, za centralne ogrzewanie 5 zł, to znaczy 25%. Natomiast potrudziłem się, prawda, może to jest kolega prezes spółdzielni, prawda, ile, jak przedstawia się cena kosztów spółdzielni. I mianowicie płacą mieszkańcy brutto za podgrzanie za metr sześcienny, za metr kwadratowy mieszkania 3,30 brutto. Natomiast za podgrzanie wody płacą 17 zł. To już widać w tym jednym, w tym dużym bloku o 5 zł różnica. W związku z tym ja bym chciał słyszeć od pana prezesa spółdzielni, prawda, ile do tej chwili za metr mieszkanie kwadratowe płaci, ile za metr sześcienny wody. Do tej chwili. I ja będę wiedział, prawda, jak teraz 20 czy 30% taniej, to będę, no to o to chodzi. Takie mam pytanie.
Proponuję formułę 5 pytań i 5 odpowiedzi.
A jest może, jest tak, jest pan no, prezes spółdzielni, może bardziej dokładnie przedstawi, prawda, tu kolega Wawrzyk.
Proponuję formułę 5 pytań, 5 odpowiedzi. Pan Wawrzyk zadał pytanie.
Na tej tabelce ładnie żeśmy widzieli, że z chwilą podłączenia do nowej kotłowni będziemy mieli o jakiś tam procent niższą opłatę. Ale czy to dotyczy do ceny po podwyżce przez PEC? Czy po podwyżce, to znaczy się, że nie będziemy mieli nic. Wyjdziemy na zero. Jedna sprawa.
Także tego. Następna sprawa. Jeśli chodzi o obecną podwyżkę produkowaną.
Szanowni Państwo, umówiliśmy się, że jeden mówi. Pan Wiesław Wasilewski ma w tej chwili głos. Każdy, kto będzie chciał głos zabrać, będzie miał taką szansę. Nie róbmy szumu, nie róbmy bazaru.
Jeśli chodzi o moc zamówioną. Moc, przepraszam bardzo, wzrosła cena do mocy zamówionej, a moc zamówiona nie wzrosła. No jakim prawem? No to tak ja nie wiem, ja po prostu pytam, bo tego nie znam. Dziękuję, tylko miałem.
Konkretną stawkę za metr kwadratowy powierzchni ogrzewanie i metr sześcienny o podgrzanie wody. To znaczy wiem, że może w tej chwili jeszcze nie będzie dokładnych liczb, ale mnie chodzi o to, ile zapłacą ci, którzy są w tej chwili podłączeni i którzy korzystają w tej chwili z tej nowej kotłowni i ile pan naliczy im na przykład tego. Proszę to powiedzieć no, w przybliżeniu jakimś rozsądnym. Sprawa druga to w związku z tym, że jestem to mieszkańcem spółdzielni, Orodnickiej Spółdzielni Mieszkaniowej, to jest od tej kotłowni to właściwie to na samym końcu miasta. Miała w tym roku być remont ulicy Partyzantów od jednostki wojskowej do ulicy Ogrodowej. I przy okazji tej remontu tej ulicy miała być kładziona nitka tam właśnie przez całe miasto do tego i do nas, co by stworzyło nam okazję do ewentualnego podłączenia się. Chciałbym się dowiedzieć, w tym roku jakoś ta sprawa nie wypaliła, bo tam coś, konkurs był przegrany, czy coś tak słyszałem. Czy pan burmistrz, czy ktokolwiek tutaj tu z obecnych coś wie na ten temat? Dziękuję.
Mam dwa pytania. Po pierwsze, miałem właściwie prośbę do pana Młynarczyka, dobrze, przepraszam, wymówiłem nazwisko. Chodzi mi o te ustosunkowanie się do umowy przedwstępnej, jaką wspólnota Paderewskiego 15 ma zawartą z przedsiębiorstwem pana Andryszczyka, w której to określone są terminy i pewne zobowiązania, na które nawet nie otrzymałem dotychczas żadnych wyjaśnień, mimo że już od dawna nie są dotrzymywane. Umowa jest umową, bez względu na to, jak ją przedwstępnie czy wstępnie nazwiemy. Myślę, że jakieś obowiązki ze strony tego, który ze mną tą umowę podpisał, są. Po drugie, chciałbym, nie wiem, czy dobrze rozumuję, że energia cieplna z tej kotłowni pana Andryszczyka będzie Andrysiewicza, przepraszam bardzo, będzie dostarczana jak gdyby dwoma drogami, czyli bezpośrednio do odbiorców, na przykład takiej, gdy zostanie podłączona wspólnota Paderewskiego 15, lub za pośrednictwem PEC-u. Czy to oznacza, że inne ceny będą obowiązywały przy dostarczaniu energii za pośrednictwem PEC-u i inne bezpośrednio? Jeżeli tak, na czym będzie polegała ta różnica? Dziękuję.
Chcę Państwa poinformować, że PEC w przeciwieństwie na przykład do spółdzielni czerwienickiej czy spółdzielni mieszkaniowej nie rozlicza się na podstawie metra kwadratowego powierzchni lokalu. My stosujemy ceny, jakie są zawarte w taryfie, czyli opłata za moc zamówioną stała i opłata zmienna według pobranych jednostek, czyli tych gigajouli. I to są, my się tylko rozliczamy i co miesiąc są to faktury wystawiane na daną wspólnotę mieszkaniową. Natomiast zarządca lub administrator, on to rozlicza i każda wspólnota w PEC-u jest jakby spółdzielnią mieszkaniową w rozumieniu tego słowa, czystego słowa znaczenia. Gdyż każda wspólnota posiada oddzielne opomiarowanie, każda posiada oddzielny licznik energii cieplnej i każda wspólnota zapotrzebuje moc zamówioną na dany, prawda, budynek. I albo sama, albo poprzez zarządcę rozlicza to te koszty, jakie, prawda, ponosi i rozlicza na metr kwadratowy. Na dzień dzisiejszy ja nie jestem w stanie powiedzieć, w jakim budynku ile co kosztuje. Mamy w tej chwili podpisane indywidualne umowy z indywidualnymi odbiorcami, którzy po prostu mają indywidualne liczniki ciepła i oni płacą po prostu w tej chwili indywidualnie za daną, prawda, jednostkę. Także na dzień dzisiejszy ja nie jestem w stanie określić, ile w jakiej wspólnocie wynosi metr ogrzewania danego lokalu, gdyż my tym systemem, prawda, się nie rozliczamy. Pytanie drugie było do pana Wasilewskiego. Podwyżka, dlaczego taka podwyżka tej mocy zamówionej? Rozporządzenie taryfowe jasno mówi, że biorąc do kalkulacji koszty stałe, czyli ta opłata stała nie może przekraczać do 30% ogólnych kosztów. W PEC-u to na dzień dzisiejszy w tej taryfie jest 20%, 24%. Koszty, prawda, zmienne są 75%. I to jest proporcja, która musi być zachowana zgodnie z rozporządzeniem taryfowym i takie my proporcje, prawda, do tych wyliczeń bierzemy i potem wychodzi taka zwyżka cen, na przykład opłaty stałe czy opłaty, prawda, zmienne.
I tu jeszcze może teraz pan Gromek, tak, jak dobrze napisałem nazwisko, chodzi o tą kotłownię romińską spółdzielnię mieszkaniową, także to jest to też pana, bo tam my mamy swoją kotłownię na ulicy Popiełuszki i w kotłownię na ulicy Armii Krajowej, także do miesiąca lipca te kotłownie nasze będą podłączone, to zapewne będą podłączone te obiekty, które są tam, prawda, po drodze. No i tutaj było też pytanie w związku z tym metrem kwadratowym. Natomiast tutaj pan poruszył temat, następne pytanie, jakie ceny będą stosowane. Więc tak, na dzień dzisiejszy, jeżeli te jednostki lokalne czy wspólnoty mieszkaniowe, które są podłączone bezpośrednio, są bezpośrednio podłączone do sieci cieplnej pana Andrysiewicza, one będą miały bezpośrednie stawki zawarte w taryfie pana Andrysiewicza. Natomiast te wspólnoty, które są podłączone do instalacji PEC. PEC w tej chwili jest wytwórcą ciepła na dzień dzisiejszy i w tej chwili po podłączeniu tych dwóch kotłowni przeistacza się w tak zwanego dystrybutora ciepła. Dystrybutor ciepła jest to dystrybutor, który zakupuje energię cieplną wytworzoną u innego wytwórcy i przesyła własnymi sieciami do innych odbiorców. I podpisując list intencyjny i umowy przyłączeniowe, myśmy podpisali umowę na przyłączenie danej kotłowni. I te koszty pan Andrysiewicz policzył, że jeżeli podłączy 10 kotłowni, to poniesie takie, takie koszty. Natomiast jeżeli by chciał podłączyć bezpośrednio poza PEC-em, takie miał prawo i można było to zrobić do każdego budynku, wtedy te koszty na pewno by były nie takie jak w tej chwili, bo w tej chwili kotłownie PEC-u stanowią jakoby węzły cieplne, które będą i posiadają instalacje przyłączeniową do każdej wspólnoty, więc o te koszty są jakby pomniejszone. I PEC w związku z tym, że będzie utrzymywał te kotłownie w dalszym ciągu, będą jako węzły cieplne i utrzymanie tych węzłów cieplnych, czyli utrzymanie kotłowni, tak jak powiedziałem, energia elektryczna, opłaty ponoszone przez utrzymanie tych kotłowni i utrzymanie sieci cieplnych, PEC jako dystrybutor zgodnie z rozporządzeniem taryfowym doliczy opłatę zmienną i opłatę stałą, która będzie po prostu doliczana do tych cen stosowanych pana Andrysiewicza. I to będzie określone tak samo w taryfie, która będzie ustalona przez przedsiębiorstwo energetyki ciepła.
Tu jeszcze w odpowiedzi na pytanie pana Wiesława Wasilewskiego, który zapytał, czy obniżka będzie po podwyżce, czy w stosunku do obecnie obowiązujących cen. Oczywiście, że obniżka będzie po podwyżce, bez względu na to, że u części z Państwa wywoła to wesołość, ale ja przytoczę taki przykład. Jeśli my jeździmy teraz samochodem napędzanym na olej napędowy, to płacimy bardzo duże stawki więcej. Dotyczyło, jak sobie zanotowałem, pewnych zobowiązań wynikających z umowy przedwstępnej Paderewskiego 15. Bardzo proszę, panie inżynierze.
Istotnie tutaj wypada mi jedynie przeprosić Państwa ze Wspólnoty Mieszkaniowej Paderewskiego 15 za brak informacji i wyjaśnienia, dlaczego terminy zawarte w tej umowie przedwstępnej nie byliśmy w stanie dotrzymać. Wyjaśnienie tego jest proste. Sama procedura uzyskania dokumentacji i pozwoleń na budowę niestety tak się przedłużyła, czego nie byliśmy w stanie przewidzieć, że po prostu to wszystko zaczęło się wydłużać w czasie. No dla takiego zobrazowania dla Państwa, już nie mówię na temat, powiedzmy, procedury na terenie miasta, ale pierwszym podstawowym dokumentem, jaki musieliśmy uzyskać, to było pozwolenie na terenie jednostki wojskowej. I tu była bariera, którą, powiem Państwu szczerze, był moment, że cały projekt zawisł dosłownie na włosku. Z prostej przyczyny, że pewne decyzje były odkładane do szczebla wyższego i pewne sprawy opierały się nawet o sztab generalny. Także w Warszawie zapadały decyzje, czy mamy tam przejść między jednym budynkiem.
Wtrącę się, sami z Jackiem Morzym pomagaliśmy w przyspieszeniu tych decyzji.
Tak jest, tutaj dzięki rzeczywiście panu burmistrzowi te decyzje wspólnie popychaliśmy, żeby jakoś tam one zapadały w miarę szybko. To się wszystko wydłużało, w czasie wydłużało. Nie mogliśmy na przykład przeskoczyć etapu jednostki wojskowej i starać się o pozwolenie na terenie miasta, no bo niestety tamten etap był priorytetowy. Jeżeli tam nie uzyskalibyśmy pozwolenia, no z przykrością odstąpilibyśmy od tematu. Omijanie jednostki wojskowej było absolutnie z technicznego punktu widzenia niemożliwe do wykonania. Więc to jest tylko i ta podstawowa przyczyna, że po prostu dokumenty, pozwolenia na budowę zostały wydłużone w czasie. Oczywiście jeszcze tutaj to do pana prezesa w najbliższym czasie państwo z Wspólnoty Mieszkaniowej Paderewskiego 15 dostaniecie informację na piśmie wyjaśniającą sprawę.
Bardzo proszę, ad vocem pan Jerzy Werner.
Do tego jeszcze tylko słówko. Kiedy konkretnie planujecie Państwo podłączyć naszą
Więc w terminie, o którym określiliśmy na samym początku, do lipca, w lipcu, kiedy planujemy zakończyć etap budowy, ponieważ Państwa ujęliśmy w planach naszych tych podstawowych pozwoleniu na budowę, które w tej chwili uprawomacnia się na dniach. W związku z tym cały ten etap zawarty w tym pozwoleniu będzie zrealizowany do lipca przyszłego roku.
Bo tego nie ma w tym wykazie, jaki był przedstawiony. Właśnie. W ogóle nie ma.
Państwo,
Ale wykaz to był tylko dotyczący PEC-u.
Wykaz dotyczył wyłącznie kotłowni pecowskich, a nie tych, które bezpośrednio nawiązały kontakt z przedsiębiorstwem Andrusiewicz.